Siemanko, z tej strony Prezencik, witam was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zrobię rzecz na moim kanale taką, którą nikt o nią nie prosił i nikt jej nie potrzebował, czyli kurs programowania ze Scratcha. No, dobra, zacznijmy od razu, czym jest Scratch. Scratch to silnik programowania gier 2D, z którego ja bardzo często korzystam. Dlaczego? Zobaczcie sami. Ponieważ sam bardzo, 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 bardzo długo z niego korzystam
Ile?
i tworzę gry. Więc, a tu mam jeszcze nawet kosz, gdzie mam jeszcze bardzo, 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 bardzo wiele gier.
Ile?
Mógłbym nawet ich wczytać więcej, bo to wszystko to były moje gry pierwsze. Więc dzisiaj ogólnie zrobimy taki poradnik, jak nauczyć się programowania na Scratch. Dobra, dosyć marudzenia, zapraszamy. Naszą grą będzie mysz i kot.
What?
Gra, która będzie polegać na tym, że my będziemy się poruszać tą piękną myszką dzięki strzałkom. Kot będzie próbował nas złapać ogólnie, więc jakby będzie naprawdę ciekawie. Będziemy się uczyć, jak zrobić taką grę, więc zapraszam.
Czego?
Dobra, zacznijmy od tego, że w sumie to <laughs> zanim co, to muszę usunąć ten projekt. Dobra, mamy świeżutki nowy projekt. I to jest nasz kotek. To jest Scratch Sprite 1 i on jest jakby duszkiem, on jest postacią w tej grze. I pierwsze, co robimy, to go usuwamy. <clears throat> Dzięki czemu go nie będzie. I wybieramy tu i będziemy robić teraz mysz. Więc wyszukujemy mouse. Możecie równie dobrze inną postać sobie wziąć, jeśli chcecie. To nie musi być mysz. Równie możecie zrobić sobie, nie wiem kogo. Możecie wziąć sobie mysz. No i teraz tą myszkę będziemy programować. Ten odcinek ogólnie będzie polegać na takim wprowadzeniu do najważniejszych funkcji Scratcha. W sensie nie takich najważniejszych, ale tych takich, z których będziemy najczęściej korzystać, więc zapraszam. Kiedy kliknięto zielona flaga. To jest najważniejszy bloczek, ponieważ on mówi, że musimy kliknąć zieloną flagę.
Oh my God!
Żeby rozpocząć grę, czyli kiedy to klikniemy, to co ma się stać dalej? Używamy pętli, czyli żeby działo się coś ciągle. Czyli bierzemy bloczek zawsze. Zawsze to jest taka nieskończona pętla, więc i bierzemy jeżeli, czyli to jest warunek. Jeżeli warunek jakiś, czyli jeśli coś zrobimy lub coś będzie coś, to i tutaj będziemy wklejać co. No i musimy to włożyć do zawsze, ponieważ chcemy, żeby zawsze, jeżeli to się stawało, to to się stanie, co nie? To jest
What?
taka durna logika. Teraz wy możecie albo wziąć sobie kolejne trzy, ale ja użyję sposobu duplikowania i sobie zduplikuję te bloczki. Więc mamy tu i jakby to jest nasza tutaj, to jest, teraz będziemy tu dodawać całą treść tego. To jest na razie puste i tu nic nie ma. Tu będziemy dopiero dodawać. Wchodzimy w zakładkę ruch, bo tu mamy trzy ogólnie zakładki. Kostiumy, dźwięki, dźwięków na razie nie będziemy korzystać. Z kostiumów może później, ale na razie nie. I z skryptu będziemy korzystać głównie. Bierzemy i teraz porozmawiajmy o osiach. Osie X i osie Y. Czym jest oś?
Nie wiem, choć się domyślam.
Oś, no to są jakby, na przykład, no to jest prawo, lewo, góra, dół. Oś X, czyli X. X, jakby musiałbym poważnie o tym porozmawiać ogólnie. Nie ma lepszego programu niż Paint, żeby to wytłumaczyć. Oś X to jest jakby, no, to jest X, czyli jakby poruszamy się prawo i lewo. Czyli na przykład X 10 to jest prawo, a minus 10 to jest lewo. Czyli jakby tak, czyli im bardziej w lewo, tym niższe jest X, a im bardziej w prawo, tym wyższy jest X. Y ma natomiast takie coś, że Y to jest też takie coś i Y ma tak. Im bardziej w górę, tym większa liczba. <laughs> Przepraszam, to miała być dziesiątka. I tym większa liczba, a im bardziej w dół, tym mniejsza liczba. Więc ogólnie tak to polega. Czyli idziemy w górę, a potem w dół i mamy minus. Tak to najłatwiej tłumaczyć. Więc teraz, czyli tutaj x o 10, to znaczy, że mamy iść w prawo, a jakby było na minusie, to znaczy, że mielibyśmy iść w lewo, czyli zmień XO, dodamy tu i uwaga, nie ustaw, tylko zmień, bo jak zmieniamy, to jakby to się da zmienić. A tutaj ustawiamy tak na stałe.
Potem bierzemy XO i tu zmieniamy na minus 10, to znaczy, że będzie iść teraz w lewo. Zmień XO minus 10. Ogólnie on ma własną oś, czyli zmień X o 10 będzie powodować, jak widzicie, że mysz będzie się poruszać w prawo, a jeśli weźmiemy to i będziemy tu klikać, to będzie robić tak, że się poruszać w lewo, więc tak to działa ogólnie. Jak to powkładamy, to potem mamy Y o 10 i jak damy tutaj Y i będziemy klikać, to będziemy widzieć, że idzie ona do góry, bo to jest, o tak to działa. A jak weźmiemy Y i zmienimy na minus 10, to widzicie, że będzie iść w dół. Więc wkładamy to i mamy tutaj takie coś. Widzicie, że tu są takie dziurki, wypustki takie i tu trzeba, będziemy częściej z tego korzystać, wchodzimy do czujników. Tak, tu mamy takie różne trójkąty, ale my musimy wziąć klawisz. Może być tu napisane spacja, ale to nie o to chodzi. Bierzemy sobie jeszcze takie 3, żeby było nam łącznie 4 i zmieniamy na tutaj w tym takim owalu, jak klikniemy w spację, pierwsze zmieniamy na strzałka w górę, drugie na strzałka w dół, strzałka w prawo i strzałka w lewo. I teraz wy, mam dla was zadanie, teraz będziecie musieli, teraz zatrzymajcie film i będziecie musieli sami sobie dopasować to do dziurek. Więc teraz zatrzymajcie film i jak będziecie mieli gotowe, to trzymajcie i zobaczymy, czy dobrze zrobiliście. A jeśli oglądacie to na telewizorze, to oglądajcie dalej po prostu. Uwaga, uwaga, a odpowiedzią było tak, że strzałka w prawo to było x, strzałka w lewo to było minus x, strzałka w górę to było y, a strzałka w dół to było minus y. I teraz powinno nam to działać otóż tak, czyli klikam strzałkę w górę, idziemy do góry.
What?
Klikam strzałkę w dół, idziemy w dół. Klikam strzałkę w prawo, idziemy w prawo i klikam w lewo, idziemy w lewo. Czyli działa. Jeżeli u Was też tak działa, to dobrze. Teraz dojdziemy do kota. Wchodzimy znowu w wybierz duszka i wybieramy cat. I powinniśmy wybrać albo cat 2, a może sobie wybierzecie albo lion, <laughs> albo cat flying, albo cat zwykły. A ja biorę cat 2. I pierwsze co, musimy ustawić bardzo ważną rzecz. Nie kierunek, przepraszam bardzo. Tylko kierunek pojawienia się. W sensie miejsce pojawienia się, bo jeśli będziemy dodawać jakby, jeśli nie będziemy tego resetować, tego pojawienia się od włączenia gry, no to wtedy kot będzie się nam pojawiał w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy grę i gra będzie się kończyć w nieskończoność, więc trzeba będzie zrobić, no to trzeba będzie zrobić tak, czyli łatwe. Kiedy kliknięto, I damy idź do po prostu, bo on w tym miejscu, w którym jest. I teraz za każdym razem, nawet jeżeli przestawimy go w inne miejsce i klikniemy znowu, to będzie tutaj, więc to znaczy, że dobrze nam działa. Teraz w myszce w ogóle możemy zrobić to samo. Ja tu sobie przeciągnę. Nie, nie, nie będę przeciągać jednak. Bo w myszce robimy to samo, czyli ogólnie no ruch po prostu. Zmieni, idź do, dokładnie. No i jak mamy to gotowe, to teraz robimy kotka. <clears throat> Przepraszam. Kiedy kliknięto, czyli klasycznie zawsze, czyli ma się coś zawsze dziać. I żeby było tak ciekawiej w tej grze, to dodamy w ruchu ustaw w kierunku duszka, czyli jak ma być obrócony w sensie, i tu zmieniamy na mouse, czyli dla nasz obiekt uciekający. Dzięki temu teraz kot będzie się na nas podejrzanie gapić. Co według mnie bardzo ciekawe, to jest bardzo ciekawa rzecz według mnie. Idąc dalej, idziemy na ogólnie znowu, kiedy kliknięto, zawsze. I pierwsze co w ogóle damy, dajcie tutaj z kontroli, dajcie czekaj 1 sekund i dajcie to pod kiedy kliknięto, nie do zawsze, tylko nad zawsze. Jak mamy to gotowe, to powinniśmy teraz leć przez 1 sekund do mouse. I teraz, ok, jak widzicie, poczekajcie chwilkę, przepraszam bardzo, jak to było, ogólnie mamy leć 1 sekund do mouse, czyli będzie nam przez 1 sekund lecieć do naszej myszki, czyli jak to zrobimy, to wtedy widzicie, że najpierw czeka, a później zaczyna nas gonić. Czyli tak dokładnie powinno być. I tak właśnie, na razie nam nic nie robi ten kotek, nas capnie, ale zaraz to naprawimy. Wchodzimy do mouse i w mouse dajemy. Kiedy kliknięto, czyli ogólnie takie, zawsze i do tego zawsze doczepiamy jeszcze, jak to było, przepraszam, po prostu jestem taki, warunek, czyli jeżeli, czyli znowu się bawimy tymi warunkami. I wchodzimy do czujników i będzie dla Was zadanie. Jakiego bloczka użyć, żeby włożyć do tego tutaj trójkątnego? Mamy włożyć, jeżeli dotyka koloru i ustawić kolor kota, czy jeżeli dotyka <coughs> ogólnie K2. <coughs> Zatrzymajcie film i sami zadecydujcie, a odpowiedź za chwilkę podam.
Otóż poprawną odpowiedzią było cat 2. To się można tak, ale to raczej często te dotykanie koloru się często psuje i kończy się jak jest. Czyli jeżeli dotyka cat 2, to. I teraz musimy dodać ostatni blok, czyli zatrzymaj wszystko. Jak to już zrobimy, to mamy gotową grę. <clears throat> Gra się w nią dosyć ciekawie, bo kot ciągle pędzi w naszą stronę. Jeśli teraz gracie w to, to wejdźcie w tryb pełnoekranowy, jest tutaj na takiej strzałeczce. I teraz jak odpalimy grę, to możemy grać na pełnym ekranie. I według mnie gierka jest bardzo fajna. Oczywiście to jest pierwsza część serii programowania. Jeżeli pod tym filmem, teraz trochę tak dla jaj to mówię, będzie jeden like, to ja z chęcią zrobię nową, drugą część tej serii, gdzie będziemy dodawać kolejne rzeczy do naszej gry, przy okazji ucząc się nowych rzeczy. Więc, jak to powiedzieć? Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.